Elo, elo.
Pięć dwa zero.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked, Jesz ile chcesz. Aktualnie znajdujemy się w trybie fabularnym Overcooked dwa rozgotowani. No i przed nami e, misja pięć jeden, jest to pierwsza misja piątego etapu. Mamy tutaj do zdobycia na trzy gwiazdki czterysta osiemdziesiąt punktów. Zmienimy sobie jeszcze tylko tutaj szybciutko kucharzy. No i lecimy z tematem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak nastawienie na kolejne przygody?
Bardzo dobrze. A u ciebie jak z tym sprawa się ma?
Myślę, jak tutaj zrobić, żeby upadło cebulowe królestwo.
Nie nakarmić zombiaków.
No. I cebulka będzie miała problem. A tak serio musimy uratować.
Si. Robimy w takim razie po dwa. Mogę ci dać dwa steki.
No zobacz, co jest w zamówieniu najpierw.
Na pewno ci i tak zrobię to.
Dwa razy ryba.
Dobrze. Ryba się nie smaży. Dobrze, jeszcze to ci wezmę. No. Zabierz sobie to wszystko.
Jezu, ale to jest...
Zabierasz sobie talerze, czy nie?
Nie wiem. Mogę, ale to nie o to. To ja za dużo czasu tracę. Jedź. Ja muszę tu sól gotować. Dobra, co tutaj mamy?
Ja jestem gotowa, jak coś. Powiedz, kiedy mam przyjechać.
Ryba, glon, sól. No jedno jest chyba gotowe. Tu znowu jest sól, ryba, glon. No ja jestem gotowy, chodź.
Już idę.
To jest tak. I teraz poznosić sobie to, tak?
Mhm.
Okej, rozumiem. Jeszcze coś?
Nie.
Okej.
Jedynie talerz miałam dla ciebie, ale nie wiem, czy tego potrzebujesz w ogóle. Na ten moment. Teraz masz na dwa dania, więc, więc dwa kolejne.
Nie mam talerza właśnie. Talerzu. Kot.
Co?
Talerza brak. Ja li-,
Ja ci muszę umyć jeszcze talerz, mój drogi.
no wiem, ale chodzi o to, że ja kompletować nie mogę, nie?
Mhm.
Bo lipa.
Już ci robię.
Wszystko gotowe mam w zasadzie.
Mam dwa, dwa talerze, potrzebujesz, nie?
Następny będzie burger, który jest w zasadzie gotowy. Weź.
Proszę. Masz dwa talerze.
To jest już do wydania. Czekaj, bo się pogubiłem. Strasznie dużo. Yy...
Teraz tak. Y dobra.
Kompletuj sobie. Tu masz talerz.
Y ryba, sól, co tam jeszcze?
Glon.
Glon i ogórek.
Tak.
Cyk, cyk, cyk. Czekaj, no kurde, no nie mam miejsca. Jeszcze to wezmę sobie.
Dobrze.
Talerzów nie ma.
Więcej nie mam.
Dobra, jedź. Dwie sole w zasadzie gotowe. Co tu jest następnego? No to bez talerzy to dupa.
No niestety, nie mogę ci inaczej zrobić.
Burger jest gotowy następny, jakbyś chciała.
Dobrze.
No ja w tym momencie bezrobotny.
No co ja ci na to poradzę?
No nic, tylko ci mówię, nie?
Próbuję ci to wszystko tu przywieźć.
Po prostu misja strasznie wolna się wydaje.
No.
Dobra, co teraz? Burger będzie.
Kompletuj.
O Jezu, tu się czas kończy. Ryba, sól, ogórek.
Glon.
Możesz mi tak podpowiadać, będzie sprawniej szło.
Tak.
Wydawaj to.
Nie czekać?
Nie. Powiedz, kiedy mogę wrócić. Mogę?
Nawet ci talerz jeden dam. Jedź.
Co teraz?
Eee, glon, sól, ryba, glon, sól, ogórek.
Sól. Czekaj, sól, ryba, glon. To sobie wezmę. Jedź, wydaj to. Ja tu będę ogarniał dalej.
Dobra, ja ci muszę ogarnąć talerze i to migiem i muszę ci zrobić dwie ryby, dwa ogórki.
O, dobra, ogórek mam.
Jeden talerz, drugi talerz.
Burgerów nie ma, także spoko, to wywalam. Niepotrzebne mi to.
No. O Jezu, właśnie.
Może jeszcze zdążymy coś wydać. Wracaj.
Wracam, nawet się nie będę zastanawiać nad tym.
Mów mi tam, co idzie do tego pierwszego.
Glon, sól, ogórek.
Ogórek, glon, sól.
Sól.
Raz. szesnaście sekund. Co tam drugiego jest? Sól.
Yy, sól, glon, ryba, ogórek.
Nie ma ogórka.
Jest, mam, tu, dawaj, chodź tu z tym talerzem.
Masz. Szybko. Wydaj to. Pięć, trzy,
No.
jeden. Ja, zrąbałaś tam końcówkę.
Ajajaj.
Zamuliłaś.
No bo się ten, no, nie mogłam przejść obok, nie wiem dlaczego zatrzymało mnie.
No dobra, nieważne. Mamy trzy gwiazdki w sumie i tak, czy siak. To, co nas najbardziej interesuje.
Mhm.
Ale tutaj platynę to ciężko by było zrobić.
Mhm.
Chyba że tam nie wiem ile mają. sześćset na platynę, a my mieliśmy tam, nie wiem, pięćset ponad. Co robisz?
Nie wierzę. Alright, to jedziemy na pstryczka.
Przed nami misja pięć dwa.
Znowu chmura.
Okej, coś mi to mówi. Nie wiem jak tobie.
Tak, tak, pamiętam to.
Jeszcze zmienimy sobie oczywiście kucharzy, zanim rozpoczniemy. O, to ja teraz tutaj zaczynam.
Hmm. Którą by sobie tu zagrać? Tą czy tą? To już grałem chyba.
No, ty nie mogłeś nią grać.
Którą?
Bo to ja tu grałam. Ty jeszcze to nie grałeś, ani jedną, ani drugą.
Ale jak ja szedłem pierwszy raz od początku, to ja zazwyczaj grałem tymi właśnie drugimi postaciami, a nie pierwszymi.
Mhm.
Zagram tym. Znaczy nią.
Ja nie wiem, czy nią właśnie nie grałam wcześniej, ale to nic.
Dobra, lecimy. czterysta dwadzieścia punktów do zdobycia na trzy gwiazdki. To jest misja, która? pięć dwa.
Si.
Mhm. Czyli jeszcze po tej rozegramy jedną pięć trzy, o ile nam się uda przejść.
O ile?
Ha?
O ile?
Co tu będziemy robić ciekawego? Talerze. Smażing. Ta misja mi blokować przejścia.
Tutaj nam będzie ten. Tak, dobra. Które robisz? Pierwsze czy drugie?
Pierwsze, pierwsze.
No to drugie.
Kapustę byś podała?
Drugie?
Podałabyś kapustę?
Tak, pewnie.
Rzuć.
Podasz mi ser?
Tak. Gdzie? A tu masz.
Dzięki. Gdzie są bułki?
Co tu?
Tu są bułki.
Stek, stek, give me stek.
Już ci daję. Masz.
Szybciej jest tak. I co tu jeszcze mi brakuje?
Lecę wydać.
Bułki.
Dać ci... A nie, są, masz te bułki. Yy, mamy jedną gaśnicę. Dam tutaj koło bułek jak coś, pamiętaj.
Dobra.
Jak będziesz potrzebował oczywiście.
Tak, wiadomo. I starajmy się odkładać ją w jedno miejsce, nie?
E, dobra. Rzucisz mi ser?
No i mi kurde drogę za- zablokowało. Ale żarcie jest gotowe do wydania.
Dobra, po bułkę.
Które robisz?
Muszę się dostać po bułkę.
Ja robię pierwsze. Stek, give me stek. Mogłaś mi mówić, to bym ci rzucił.
Spoko.
Musimy sobie rzucać tak, bo jest szybciej. To jest dobre.
Mam.
Ja robię pierwsze.
No, ja na razie nie robię żadnego. Będę robić w takim razie...
Jezu, co tu się dzieje?
Myję talerze.
W porządku? O Jezu, ja zapomniałem o nich.
No, u mnie się respią, więc... Albo musimy we dwoje myć, albo...
Pierwsze robię.
Ej, uwięziło mnie. Dzięki. Yy, dobra, które robisz?
Pierwsze.
Okej.
Stek. Aha, dobra, ty myjesz.
Już, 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 już.
I kapustę, i kapustę.
Stek. Masz dwa razy steka ci dałam.
I kapustę.
Kapustę już ci daję. Już, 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 już. Yy, kapustę też masz. Dobra. Ja się tu muszę dostać. To ja robię drugie w takim razie. Gdzie jest ta cholerna gaśnica?
Spoko. Tutaj masz. Koło burgerosa leży. Burgera znaczy.
Jezu, nie wydam teraz tego.
Czego?
Wydasz?
No mogę wydać.
Wydawaj. Na zlewie jest.
Talerz. Mogę ten talerz?
Bierz. To są wszystkie umyte dla nas.
Kurde, nie wydałem pierwszego. Kot musi...
Jakie jest pierwsze?
No, popatrz sobie, stek. O Jezu, spadł.
Dobrze, ser, tylko żebym, żebyś mi podrzucił ser, wszystko będę mieć.
No już. Tylko spadłem. Się respię. Dobra, mam. Chodź.
Rzuć ser.
Masz.
Dzięki.
Co tam jest następny? Stek. Ej, steka mi trzeba dać.
Już, wydaj.
Steka jakbyś mi dała. Będę wdzięczny.
Chcesz gotowego?
Co?
No, no masz. Yy, dobra. A podrzucisz mi jeszcze sera?
Tak.
Razy dwa nawet? Żebyś już nie musiał latać. Dzięki.
Gdzie jest ten stek, co mi rzuciłaś?
Nie wiem, już ci dam następnego. Dobrze, ja robię tego drugiego. O Jezu, w pierwszym się czas kończy.
To ja pierwszy.
Dobra, wezmę pierwszego.
No dobra, to ja kapustę. Nie mam znowu kapustę.
Już ci rzucam. O Jezu, masz. No masz tu na zlewie. Jezu, nie. Dobra, wydam. Tu jest prawie gotowe. Muszę tylko się dostać.
Pomidora? A nie, tu...
Tu, tu.
O, trofeum zdobyliśmy. Wszystko w porządku? Ej, spali mi się.
To pierwsze robię.
Wszystko mi się zjarało, bo mnie zablokował y, ogień.
No mnie też trochę.
Dasz jeszcze radę coś wydać?
Tak.
Ja już raczej nie.
Jezu, sera nie mam. O, mam ser. Jezu, przejdę. Nie, nie przejdę, no.
Chodź tu, no.
Nie przejdę tędy. Puszczaj.
Chodź! Szybko, szybko.
Puszczaj! Puszczaj! Bez talerza.
Nie ma talerza.
Mam.
Ja pierdzielę, no masakra.
Ale zdążyłam. <laughs>
Jak ty to zrobiła, babo?
Nie wiem, nie pytaj mnie, nie wiem.
Ej, ale dobra końcówka, tu nie możesz przejść, bo cię zablokowało. Ja lecę z gaśnicą, gaszę to wszystko. Dobra, idziemy dalej. Spieprzam ci z drogi, znowu okazuje się, że talerza nie ma. I znowu wracasz się po...
No.
<laughs> Ale wydałaś.
Byłam, byłam pewna, że tego nie wydam.
Ej, dobre. Ale patrz, niedostarczonych mieliśmy.
Jeden.
No. Ale nawet jakbyśmy tego nie wydali, tak by starczyło, bo tutaj tam chyba pięćset było, czterysta osiemdziesiąt.
Mhm. czterysta osiemdziesiąt.
Dobra, moi drodzy, pięknie. Lecimy dalej do kolejnej misji. Misja będzie to już pięć trzy.
Pięć, trzy.
Świetnie idzie. W międzyczasie zdobyliśmy też trofeum. Pamiętasz, jak się nazywało?
Nie. Nie zwróciłam uwagi, byłam za bardzo zabiegana z burgerem.
Okej, pamiętam tą misję. To jest właśnie ta taka popieprzona. Widzisz? Po prawej stronie się będzie kroiło, na dole się będzie gotowało.
Mhm.
Po, po, prawy, na, po prawej stronie na dole smażyło i tak cały czas.
Dobra.
Pamiętam tą misję.
Po ile dań ro- robimy?
No nie wiem, po dwa?
Jak myślisz?
Może być. O, tym jeszcze nie grałam chyba. A nie grałam nim ostatnio. Tą też. Dobra, tą dawno nie grałam.
Dobra, wszystko gra. Jedziemy z tematem. Oj, coś czuję, że możemy mieć tu takie malutkie kłopoty.
Mm-mm.
Co?
Nie będzie kłopotów.
Pamiętasz, jak to szło?
Nie. Pamiętam, że jeździliśmy po kolei mniej więcej.
To od czego zaczynamy?
Yy, dobra.
Pewnie od mięsa.
Zaczynamy od mięsa, bierzemy, kroimy.
Kto kieruje? Dawaj ty.
Dobra. Zabieramy. Co zabieramy? Raz kurczak i raz pieczara.
Kurczak.
Masz koło siebie pieczarę.
Jedziemy.
Dobra, wezmę steka w razie W.
No jedź. Teraz kroimy to, nie?
Tak. Kurczak miał być nie ten. Nie stek, ale dobra, zostawię go tu.
Go.
Dobrze, czekaj.
Smashing, smashing.
Yy, smażing. A gdzie jest sól? Tu jest sól, jeszcze sól dajmy. Dwa razy. Dawaj ją.
No jedź. I teraz smashing.
Tak. Właśnie tak.
I co dalej? Co teraz?
Jedziemy po talerze z tym. Z burritosem. Bierz talerz.
A tu z burritosem ma iść talerz. Ty mi to tak...
No dobra.
Ja tak pamiętam, że...
Tak.
No dobra, dawaj, dawaj.
Muszę to ściągnąć, bo nie dam rady.
Tak. Tu już jest gotowe.
No.
Ej, talerz tam był.
Trudno. Tu też jest. Wydane jeden. Wydane numer dwa. Wracamy na mięso. Na mięso, na mięso.
Tu weź, weź talerz.
Talerz.
Kurczak stek. Kurczak.
Kurczak. Stek jest na górze.
Go.
Dobra, mogą być obydwa steki naraz robione. To nic. Nic się im nie stanie. Dobra, jedziemy stąd.
Gdzie?
Na, na dół, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Tu najpierw.
Sól.
Sól raz. Sól dwa. Czekaj! No. Sól trzy. Już. Mięso raz. Nie wrzuciłam. Mięso dwa. Mięso trzy. Talerze wzięłam. Jedziemy stąd.
Myj. No jedź, go. A nie myjemy?
No, trzeba to pozdejmować.
Okej.
Bo zaraz nam się zjara.
Go.
Połóż. To też musimy pozdejmować. I jedziemy myć talerze. Niestety.
Tak to szło?
Nie. Ale jedziemy stąd. Biorę te talerze.
I gdzie teraz? Kompletować, nie?
Tak. Bierz burritosy.
Ej, ale pla...
Burritosy bierz. Musimy mieć trzy talerze. I mamy trzy.
Ej, jeszcze jeden burritos.
Jeszcze jeden. Jadę stąd.
Go.
Jeden. Jedziemy stąd. Okej. No spoko. Jeden wydany. Drugi wydany. Trzeci też. Wracamy na szybkości.
Mięso, go.
Dwie pieczary, jeden to stek. Biorę steka.
Czas się kończy.
Jedziemy stąd.
Go.
Wybacz.
Cholera, czas się nam kończy, patrz.
No.
Jeszcze stek, nie?
Tak. Kurczak jest tu zbędny. Na razie.
No jedź, ja go wywalę.
Oj, nie dojechałam sobie. Jeden, dwa, trzy. Wzięłam. Podjedź. Dobra. Mięsa. Stek raz.
Pieczarka.
Pieczara i znowu pieczara. Biorę talerze, jedziemy stąd.
Jedź. Musimy ustalić, kto jeździ.
Mięso, mięso, idź na mięso. Bo się zjara.
Talerze myj. Dawaj ra.
Pamiętasz, ile to było punktów?
Nie wiem, nie pamiętam. Myjmy razem. Będzie szybciej.
O, jest. Udało nam się razem myć. Raz, dwa, trzy.
Ej, placki!
Placki. Raz, dwa, trzy. Bierz go.
No go.
No. Dobra, bierz. Raz,
Jeszcze jedna tu, zbierz ty.
dwa.
Go.
Te trzy jeszcze wydamy i tyle. Masz, wydaj.
Czekaj, wezmę mięso, no.
To ja wydam.
Nie plątaj się pod nogami. Chyba starczy. Na pewno już więcej nie wydamy.
No to pa.
Nawet nie było tak źle. Pytanie, czy wystarczy, nie?
Fajnie on klnie.
Nie spam.
To idę stąd.
Ja też. Pytanie, czy to wystarczy. Chyba wystarczy. Powinno.
Mhm.
Easy. Ej, w ogóle nam ta gra jakoś łatwiej idzie, nie? Teraz.
No, zdecydowanie.
Przecież my też kiedyś pieprzyliśmy się z tą misją. No ale dobra, moi drodzy, udało nam się ukończyć misję pięć trzy na trzy gwiazdki. Bez najmniejszych problemów. Myślałem, że będziemy mieli z tym mały kłopot, ale jednak granie w tą grę nieraz przynosi jakieś tutaj już efekty. Nie?
Tak. Najlepsze jest to, kiedy ja ci mówię jedź, ty się pytasz gdzie. Ja mówię, no tam. I skąd masz wiedzieć, gdzie ja mówię? Jak ja przecież w grze nie potrafię, nie mogę palcem pokazać.
No tak. W każdym bądź razie misja pięć cztery zostanie już rozegrana w następnym odcinku, bo trzy misje teraz rozegraliśmy, tak?
Tak.
Zostanie rozegrana w następnym odcinku, a tymczasem my się z wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym materiałach. Z Overcooked jesz ile chcesz. Hejo!
Pa!